Dzień dobry, <clears throat> ja mam na imię Agnieszka, a to jest mój kanał, kanał włóczkowy, dziewiarski, który prowadzę pod nazwą Dziewiarstwo Weekendowe. Dzisiaj chciałam Wam pokazać moje włóczki zakupione w ciuchaczu. Zacznę może od włóczek skarpetkowych. To są o Regie. Mam tego dwa moteczki. Może w końcu zacznę więcej skarpetek dziergać. To jest włóczka typowo skarpetkowa, 7% poliester, 23% poliamid i 70% superwash wełna. I tutaj to jest kolor 82, w 50 gramach 200 metrów, ale gdzie tu piszę na jakie druty? O, tu jest. Na druty 2-3. I tutaj to jest Regia. To jest włóczka kupiona typowo właśnie w sklepie z używaną odzieżą. Dwa takie moteczki nowe. To jest typowo skarpetkowa. Oprócz tego ze skarpetkowej mam taką jeszcze. Tu jest 75%. Przepraszam, tam była wełna, a tutaj jest właśnie wełna superwash, 25% poliamid, na druty dwójki, trójki. Ale gdzie tutaj są metry? Aha, i w 50 gramach 210 metrów, czyli standardowo, tak jak ta poprzednia, na takie standardowe, cienkie skarpetki. Włóczka też jest cieniowana, tyle że tutaj w odcieniach szarości. Z takich cieniowanych skarpetkowych mam jeszcze taką, tu jest jakaś, nie wiem, cenówka jeszcze właśnie z tych, tu jest numer farbowania. No i też jest wełna superwash, 75%, 25% poliamid, druty 2,5, 3. No i też taka właśnie cieniowana w odcieniach fioletu, niebieskiego, różu. Także to jest czwarty moteczek. I jeszcze mam z takich jednolitych, też jest skarpetkowa, 75% wełny, 25% poliamid, na druty 2,5, 3.
I to jest taki odcień szarości, szary kolor. Tak myślałam, jak tak mam jeden moteczek, to właśnie z drugiego motka robić palce, pięty i ściągacze, to wtedy wystarczy na takie troszkę dłuższe skarpetki. To mi taki moteczek dodatkowy pomoże uzupełnić właśnie te pojedyncze motki skarpetek. I jeszcze mam dwa moteczki też skarpetkowej. Takie właśnie, ja tu się śmieję, rude. To jest partia 545. Przepraszam, to jest farbowanie, partia to jest tutaj 15 521. 75% wełna, 25% poliamid i wszystko standardowo 2,5-3 druty. No i włóczka cieniutka na takie skarpetki do noszenia na co dzień. Taka właśnie ni to pomarańcz, ni to rudy. Taki kolor. Oprócz tego taką bawełnę dostałam. Udało mi się kupić. Będę robiła z niej chustę. Z tej strony lepiej widać, bo tu się zaczyna od czarnego. Poprzez szary przechodzi w taki biały. No, straciło. O. W środku jest czarny, tutaj jest szary. Przechodzi tutaj w taki właśnie biały z różem. I tu już później takie ciemniejsze kolory, do takiego bordowego przechodzi. Nie wiem, ile tu jest metrów. Ważyłam, to jest ponad 100 gram. I myślę, że na chustę z tego mi wystarczy. Będę robiła od tego najmniejszego końca chusty będę rozszerzała, więc tyle, ile wystarczy, tyle będzie. Ale najbardziej to jestem zadowolona z tych moteczków. To mi się udało dostać takie moteczki. Myślę, że będzie jakaś czapka. To jest od Knitting for Olive. Włóczka 100% merino. 250 metrów w 100 gramach. Ale to nie jest 100-gramowy moteczek, mi się wydaje. To coś nie... Tak, tu jest 50 gram. Czyli wychodzi, że tu jest 125 metrów w motku. Także to jest Jest taka musztarda. Ciemniejsza musztarda. I tutaj jest zielony. Tak samo, to jest to samo. Z tym, że tutaj już jest napisane, że jest 130 metrów w 50 gramach. 100% merino. Nadruty 4,5 milimetra. I też to jest Knitting for Olive. To takie mam dwa moteczki. Właśnie z tych jestem zadowolona. Jak mówiłam, będę z nich robiła jakąś czapkę, może szaliczek. Raczej połączyć tego razem nie połączę, bo to są takie kolory, które nie wiem, czy da się połączyć. Chociaż tak jak się patrzę tutaj w kamerce, to źle razem nie wyglądają. W szaliczku połączyć. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Takie moteczki udało mi się dostać właśnie w ciuchaczu. To są moje skarby. Myślę, że skarpetek może w tym roku uda mi się więcej zrobić. Może uda mi się chustę zrobić. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. To by było na tyle na dzisiaj. Taki króciutki filmik, kilkuminutowy, ale chciałam Wam właśnie pokazać, pochwalić się, co mi się udało kupić w sklepie z używaną odzieżą. Także dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.